Nasza rama jeszcze pozbierała trochę brudu. Ja bym proponował pierwszą to oczyścić, a dopiero później brać się do dalszych działań, które będziemy robić z naszym rowerem. Dokładnie przetrzeć ramę, może jeszcze od wody, tutaj piasku, co się nazbierało na myjni ciśnieniowej. Okej, no to dobra. Ja tutaj wstępnie to tutaj sobie tak jakby wytarłem to, co tutaj było mokre pod ramą, pomiędzy pedałami tutaj. To, co było ten, to właśnie zdjąłem. Następną czynnością będzie zdjęcie tylnego koła. Tylko pamiętajcie o odczepieniu pierwszym hamulcu, bo ja czegoś razu zacząłem ciągnąć i niestety zgiąłem sobie hamulec. No to jak już tutaj odkręcimy, wyciągamy nasze koło. Tylko właśnie trzeba uważać na te zaciski i oczywiście na przerzutki, proszę uważać, bo może być z tym mały problem. Dobra, koło zdjęte, później zajmiemy się tą zębatką, możemy sobie koło na razie odstawić. I mały łańcuch. Jak łańcuch zdjąć? Już Wam pokazuję. Łańcuch. Jest on bardzo brudny i zardzewiały. Zacznijmy od znalezienia. Mój łańcuch jest tego nowszego typu i nie muszę posiadać ściągaczki do zdejmowania, ale w tych starszych typach niestety trzeba. I dobra, i tu, jak widać, jest taka zawleczka. Ją po prostu wystarczy wypchnąć palcami i łańcuch rozłączony. Nic trudnego. Tylko pamiętajcie, żeby nie zgubić tych elementów. One są bardzo, bardzo ważne, ponieważ później przy montażu wszystkiego po prostu jakbyśmy to zgubili lub jedną z wkładek pomiędzy łańcuchem, którą zaraz pokażę, to byłoby naprawdę nieprzyjemne mrowienie w nogach podczas jazdy, bo sam mi się zdarzyło takie coś mieć, ale później na szczęście znalazłem tą brakującą część od łańcucha i później wszystko było dobrze. Oto. O tego, co tutaj w środku. Pamiętajcie, żeby tego nie zgubić. Jest to bardzo ważne przy łańcuchu. Gąbeczkę rozprowadzić mydełko po misce czy po zlewie. Ok, i mamy nasz łańcuch. Wsadzamy go do tej wody.
I gąbeczką po prostu, no, myjemy tak. Myjemy tutaj sobie gąbeczką każdy zakamarek. Jak proste, prawda? Widać teraz dokładnie po umyciu, jak łańcuch jest skorodowany. A więc zobaczymy, czy to działa. Nie wiem. Jeszcze nigdy tego naprawdę nie próbowałem. Wziąłem Coca-Colę, oryginalną oczywiście. Dobrze by było, żeby była ona oryginalna, ponieważ Pepsi może nie działać, a ja tylko widziałem z kolą. A więc zalewamy nasz łańcuch kolą. Był cały zalany. I ja myślę, że możemy go zostawić na jakieś 20 minut, 15 gdzieś tak. A więc dobra. Przejdziemy. 20 minut minęło. No to możemy go wyciągnąć z tej coli, ale trochę widzę, że będzie z tym problem, bo łańcuch mi się najprościej w świecie poplątał, a jego rozplątanie jest no mozolną rzeczą, bo on cały czas się plącze, cały czas. Cały, cały czas się plącze. Ale jak na moje oko, to z tym łańcuchem jest już lepiej niż było, ale nie jest to też idealnie. Sami sobie zobaczcie, jak go przetrę z resztek Coca-Coli. Łańcuch lepiej się prezentował, to jeszcze się zagina na końcu. Dobra. Ten łańcuch się lepiej prezentował. Możemy zjechać na sam dół. Dobra. I ocencie sami. Tak wygląda łańcuch po wymoczeniu w coli. Wiecie, co wam powiem? Jestem zadowolony, bo zadziałał on jak benzyna ekstrakcyjna, dosłownie. Nie uwierzycie, zadziałał jak benzyna ekstrakcyjna. Łańcuch jest naprawdę czysty. Godny pochwały. Dobra, jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj mój kanał, skomentuj, daj łapkę w górę, to mnie motywuje. Cześć, do zobaczenia w następnym filmiku.